Na pewno sprawa się jeszcze nie zakończyła. To nie jest tak, że jest wszystko przegrane i nic już się nie da zrobić, dlatego że jeszcze nie było głosowania na Radzie Unii Europejskiej. I tak jak pan redaktor tutaj słusznie zauważył, mniejszość blokująca jest cały czas do zbudowania. To nie jest tak, że sprawa została przegrana. Niestety ja uważam, że ze strony polskiego rządu, ze strony pana premiera Tuska po prostu nie ma woli o to, żeby o to zawalczyć. Tym bardziej, że ja jestem akurat w grupie w Parlamencie Europejskim, gdzie zdecydowaną większość stanowią Francuzi z partii Marine Le Pen. No i generalnie słyszymy od tych naszych kolegów z Francji, że była propozycja, żeby tutaj polsko-francuski sojusz budował tą mniejszość blokującą i z tego co wiemy, po prostu polski rząd nie do końca był zainteresowany taką współpracą polsko-francuską, żeby mniejszość blokującą w sprawie umowy z krajami Mercosur budować. Więc to na pewno szkoda, że nie było tego zaangażowania ze strony Polski. Natomiast do momentu głosowania na Radzie Unii Europejskiej wszystko się może wydarzyć. Tak, Irlandia waha się, być może zagłosuje przeciw, być może wygląda na to też, że Austria zagłosuje przeciw, być może Węgry zagłosują przeciw. Tego też to wszystko się cały czas toczy, to wszystko cały czas się rozgrywa. No i oczywiście najważniejszy element tej układanki to są Włochy, które też nie mają jeszcze cały czas oficjalnego stanowiska w sprawie umowy z krajami Mercosur. Oczywiście to jest silny przemysł, oczywiście to jest dodatni bilans handlowy z krajami Ameryki Południowej i te Włochy są takie cały czas niezdecydowane, co w tej sprawie zrobić. Mniejszość blokująca to są 4 państwa reprezentujące 35% populacji Unii. To wydaje się być mało, ale to jest dużo. To jest dużo, żeby zebrać zwłaszcza te 35% populacji, bo 4 państwa to dałoby się zebrać bez żadnego pewnie większego wysiłku, natomiast te 35% populacji, no to muszą być bardzo liczne kraje. No oczywiście sytuacja jest dobra, no bo Francja i Polska, które zadeklarowały, że na pewno zagłosują przeciw, no to są liczne kraje, natomiast no to i tak jest za mało. Niestety tutaj też pan premier wprowadza w błąd, mówiąc, że ostatecznie to tylko Polska zagłosuje przeciw. Tego nikt nie wie. Naprawdę do momentu głosowania na Radzie Unii Europejskiej to wszystko się może zdarzyć i różne państwa mogą jeszcze zmienić stanowiska. Przypominam, że naprawdę to głosowanie w sprawie Mercosuru to jest też taka rozgrywka między państwami członkowskimi a Komisją Europejską. To jest lewarowanie się też, to też jest proces negocjacyjny, który jest toczony między różnymi państwami członkowskimi. To jest też Komisja Europejska, która ma naprawdę mnóstwo narzędzi nacisku na państwa członkowskie w postaci właśnie jakiegoś szantażu politycznego, szantażu finansowego. Także no dziwię się, że ze strony Polski nie ma tej takiej potrzebnej aktywności. Tym bardziej, że Polsce powinno najbardziej zależeć na zablokowaniu tej umowy.